Młodszy inspektor Krzysztof Martyka, komendant Komisariatu Policji 2 w Krakowie. Ano w taki sposób chcieli zorganizować święta podwładny tego pana, pan Brykajło, że przysłał mi sporządzone w dniu 5 grudnia, a wysłane przesyłką listową w dniu 10 grudnia, wezwanie do stawiennictwa w Komisariacie 2 Policji w dniu 23 grudnia, zatem tuż przed Wigilią w sprawie. Nie podał w jakiej sprawie, bo to, że podał o przestępstwo z artykułu 232 paragraf 1 KK dotyczące pisma z dnia 26.08.2019 adresowanego do prokuratora Marek Woźniak oraz wiadomości e-mail z dnia 11.10.2019 roku zatytułowanego Rządy Żydów w Polsce, to nie jest zawiadomienie, to nie czyni zadość wymogom prawa określonego w artykule 129 paragraf 1 KPK. Z tej przyczyny, jak Państwa informowałem, w tym moim PPP skierowałem to oto pismo, wysłałem je pocztą 16 grudnia do pana Brykajło, to jest autor tego wezwania. Nawiasem mówiąc, to zastanawiam się, czy starszy posterunkowy Sylwester Brykajło sam na to wpadł, czy ktoś, bo może nie zainspirował do takiego właśnie działania. Zatem wysłałem to pismo, ale później sobie pomyślałem, no tak, a jak tak pismo nie dotarłoby i działając w zgodzie z tym, co było napisane w tym wezwaniu i zakładając, że ja jednak mogłem stawić się 23, a nie stawiłbym się, bo tym pismem przesłałem usprawiedliwienie, dlaczego się nie stawię, wysłałbym policjantów, swoich kolegów, funkcjonariuszy policji po mnie. To później, proszę Państwa, pismem z dnia 20 grudnia 2019 roku, złożonym osobiście przeze mnie, złożono w dwóch egzemplarzach. To jest pieczęć Komisariatu Policji 2 w Krakowie, adresaty pan Sylwester Brykajło i pan Krzysztof Martyka, komendant komisariatu. Przesłałem usprawiedliwienie niestawiennictwa. Złożyłem w dalszej kolejności wnioski o to, żeby mi doręczono prawidłowo sporządzone wezwanie, to znaczy w oparciu o przepisy artykułu 129 paragraf 1 KPK, no i żeby ono miało taki termin, żeby w nim wyznaczono taki termin mojego stawiennictwa, żebym był w stanie się stawić, bo skoro to wezwanie wysłano do mnie 10, a odebrałem je w dniu 16, to bo 16 było po raz pierwszy awizowane, to gdybym odebrał w zgodzie z przepisami prawa nie od razu w pierwszym dniu, gdyby je doręczono, tylko 30, to oczywiście nie mógłbym się stawić z konsekwencjami, które szeroko omawiałem w tamtym PPP. W ślad za tym pismem do pana Brykajły i do jego przełożonego skierowałem również pismo do komendanta wojewódzkiego policji. Pismo z 20 grudnia złożono osobiście w Komendzie Wojewódzkiej Policji. No i też zawiadomiłem tego pana, że Usprawiedliwiłem moje niestawiennictwo w dniu 23 grudnia i poprosiłem, żeby zapobiegł ewentualnemu wysłaniu po mnie policję i zadeklarowałem, że stawię się, jeśli zostanie mi doręczono prawidłowo sporządzone wezwanie. Takiej samej treści pismo skierowałem również do komendanta miejskiego policji w Krakowie, pana inspektora Zbigniewa Nowaka, a później, proszę Państwa, w dniu 23 grudnia, zatem wtedy, gdy miałem się stawić, skierowałem pismo do pana Krzysztofa Martyki, komendanta Komisariatu Policji 2 w Krakowie, wniosek o podanie mi w oparciu o przepisy o dostępie do informacji publicznej, informacji w postaci podania pełnej nazwy prokuratury, która prowadzi to postępowanie, w związku z którym wezwanie przysłał mi pan Sylwester Brykajlo. Jak Państwo widzicie, nie ma tutaj sygnatury prokuratury na tym wezwaniu, żeby mi podał również imię i nazwisko prokuratora referenta w tej sprawie i z jaką datą zostało zarejestrowane to postępowanie w prokuraturze, skoro pan Brykajlo podał, dotyczy pisma z dnia 26 sierpnia 2019 roku. To znaczy czekano od sierpnia 2019 roku do Świąt Bożego Narodzenia, żeby mnie wezwać. Ta historia, proszę Państwa, przypomina mi, jak się zaczynała moja gehenna, zatem moje relacje z funkcjonariuszami demokratycznego państwa prawnego urzeczywistniającego zasady sprawiedliwości społecznej. I to jest, proszę Państwa, jedno z pierwszych wezwań, które doręczono nie mnie, tylko moim dzieciom. Proszę spojrzeć na datę. 12 stycznia 2006 roku, to był termin stawiennictwa, sporządziła prokurator Radosława Lidan i podała w tym wezwaniu, że mam się stawić w dniu właśnie 12 stycznia. Nie podała, czy podejrzany, czy świadek, czy biegły, czy specjalista, czy tłumacz. W sprawie podała tylko sygnaturę. Dlaczego, proszę Państwa, to wezwanie Państwu prezentuję? Albowiem prokurator Radosława Lidan działała w taki sposób, że to wezwanie w dokładnie takiej formie, zatem nawet nie umieszczone w kopercie, poleciła policjantom wręczyć moim dzieciom. Mimo że ja odbierałem wezwania, które ona doręczała mi na mój adres do korespondencji i nie stawiałem się na jej wezwanie, usprawiedliwiając, podając podstawy i wyjaśniając, dlaczego się nie stawię, to żeby się na mnie zemścić, to wysłała policjantów i proszę Państwa, ja odbierałem dzieci wtedy, zgodnie z postanowieniem sądu, myśmy się wtedy rozwodzili z moją żoną, miałem odebrać dzieci, żeby z nimi spędzić Nowy Rok w dniu 29 grudnia, a dzień wcześniej prokurator Radosława Lidan wysłała policjantów i dała moim dzieciom to wezwanie, żeby mi je doręczyły. Trzeba było widzieć wtedy miny moich dzieci, jak żeśmy się spotkali, moich synów, jak mi to znaczy policjant, który odwiedził mieszkanie, w którym oni mieszkali, wręczył to wezwanie mojemu starszemu synowi. Trzeba było widzieć miny moich dzieci, jak mi dawali to ich pytania do mnie: tata, czemu cię ściga, po co cię wzywa prokuratura? Ja zaraz po tym poinformowałem o tym zdarzeniu ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego Zbigniewa Ziobrę.
Do samej pani Lidan i do jej przełożonych wysłałem prośbę, że ponieważ mój młodszy syn przygotowywał się wtedy do egzaminów kończących gimnazjum, a starszy do egzaminów kończących szkołę średnią, zatem do matury, żeby nie angażować moich dzieci w tak bezczelny, w tak chamski, w tak prymitywny sposób więcej w tą sprawę. No i niedługo później, bo w lutym prokurator Radosława Lidan wysłała już dwóch policjantów do tego samego właśnie mieszkania, gdzie mieszkali moi dzieci i oni w obecności moich dzieci przesłuchiwali moją żonę. Takie to moje potyczki, proszę Państwa, które no teraz kończą się działaniami kamińszczyków w związku z tym, że ziobryści i Morawiecczycy za wszelką cenę chcą doprowadzić do szczęśliwego dla funkcjonariuszy publicznych demokratycznego państwa prawnego finału sprawy, którą ta właśnie prokurator Radosława Lidan zaczęła przeciwko mnie w 2006 roku. Przecież mogła to wysłać pocztą, prawda? No ale chodziło o to, żeby się poznęcać nad moim dziećmi.